Dzisiaj kolejna ważna kwestia, jak rozwinąć związek z kobietą albo jak wpłynąć na kobietę, żeby ten związek był satysfakcjonujący. Więc oczywiście, słuchając tych treści, możesz odnieść wrażenie, że to, o czym ja mówię, czasami to są jakieś manipulacje. Natomiast w całej relacji z kobietą chodzi o to, żeby to kobieta była szczęśliwa w tej relacji i ty, jeśli wy odczuwacie satysfakcję, jeśli sprawiacie sobie przyjemność, jeśli jedna i druga strona jest zadowolona, to nie ma powodów do obaw i warto sobie z tego tytułu wyciągnąć odpowiednie wnioski. Bardzo często jest tak, że facetowi się wydaje, że on musi swoją wartość przy kobiecie udowadniać, że musi ją bajerować, a czasami wystarczy, jak z nią pogadasz, porozmawiasz, uśmiechniesz się do niej i powiesz, no i co teraz? Co teraz z tego wyniknie? Do czego dojdzie? W jaki sposób chcesz ze mną <laughs> rozmawiać? Kiedy to ty siebie stawiasz na pierwszym miejscu, z automatu stajesz się nagrodą i kobieta też zaczyna cię o wiele lepiej postrzegać. Polecam wyciągnąć sobie z tego wnioski. Możemy już nie porozmawiać więcej. Fajnie, że ze mną rozmawiasz dzisiaj, ale czas mi ucieka. Muszę uciekać. Jeśli jesteś niedostępny, potrafisz właściwie operować w ten sposób, to też często zaangażowanie kobiety będzie większe, a ona coraz bardziej zaangażuje się w relacje, dlatego warto sobie z tego wyciągnąć wnioski. Możesz też dziewczynie powiedzieć, odpowiedzieć, nie musimy dzisiaj już tyle rozmawiać, bo mi wszystko powiedziałaś, ja już wszystko wiem na twój temat, ja już nie chcę tego kontynuować. I kiedy to ty mówisz, że nie chcesz, że nie będziesz chciał o tym rozmawiać lub że nie będziesz chciał poruszać tego tematu, bardzo często oczywiście dojdzie do sytuacji, gdzie ona sama się dopomni o swoje albo zapyta, dlaczego nie chcesz, jesteś na mnie zły, wkurzyłeś się. Dzięki temu tak naprawdę zyskasz o wiele więcej, także przemyśl swoją strategię i podejście, bo też nie należy kobiety traktować jak wroga. Generalnie jak ona chce tego samego, co ty, jak wy się dogadujecie, rozumiecie, wyrażasz wprost swoje myśli, ona je rozumie, akceptuje, no to cała znajomość rozwija się w dobrym rytmie. Kiedy ona nie rozumie twoich tutaj argumentów, kiedy się kłócicie, kiedy ty wiesz swoje, ona swoje, wtedy pojawiają się problemy. Więc jeśli wy jesteście razem szczęśliwi, spełniacie swoje potrzeby w relacji i przy tym się jeszcze dobrze komunikujecie, to nie ma żadnych problemów. Dlatego oprócz tego, że jesteś niejasny, nieoczywisty i czasami nakręcasz kobietę, warto sygnalizować o tym dziewczynie, mówiąc: myślisz, że powinniśmy to dzisiaj zrobić? Myślisz, że powinniśmy dzisiaj ze sobą się spotykać? Albo myślisz, że powinniśmy się znowu całować, skoro nie do końca wyjaśniliśmy ten temat? To są przykłady. Stwarzaj pozory tego, że to była wasza decyzja, że to wy razem taką decyzję podjęliście, że to ona też była za tym, a kobieta podąży i poczuje się też tą właściwą częścią relacji. Dlatego często jak mówisz, ja bym dzisiaj miał na to ochotę, to kobieta mówi, a ty myślisz tylko o sobie. I ci zarzuca, że to przez twoje poczucie winy, że to przez ciebie. Czasami lepiej tak naprawdę powiedzieć do kobiety, no co ja ci mogę powiedzieć? Przecież sami dokonaliśmy takiego wyboru. Przecież to był nasz wybór. Co zrobić, że do tego doszło? Każdy z nas powinien oczywiście zinterpretować tą sytuację tak, jak rozumie, ale my się przecież rozumiemy. Tego typu sugestie często sprawią, że ona poczuje, że jesteś jej bliski, że myślisz tak jak ona, więc nie będzie stawała wobec ciebie okoniem, czy nie będzie tutaj wyrażała sprzeciwu, bo poczuje, że ty funkcjonujesz dokładnie tak jak ona sama. Wyciągnij sobie z tego wnioski, przemyśl, to są naprawdę bardzo ważne rady, których często nie rozumiecie i przez które tracicie kobiety. Weź to pod uwagę. Dlatego kluczowe często jest zadawanie kobiecie odpowiednich pytań. Myślisz, że jeszcze porozmawiamy? Myślisz, że jeszcze się spotkamy? Myślisz, że jeszcze się dogadamy? Myślisz, że ja z tobą jeszcze porozmawiam? Myślisz, że ja będę w stanie myśleć tak jak ty, a ty tak jak ja? Myślisz, że będziesz w stanie zrozumieć moje podejście do relacji? Zadawanie pytań powoduje, że kobieta myśli. A jak kobieta myśli i zadasz odpowiednie pytanie, to ona jest w stanie myśleć tak, jak ty tego oczekujesz. I to jest też strategia wywierania wpływu na kobiety, która buduje to zaangażowanie dziewczyny. Bo oczywiście jak ją zapytasz, myślisz, że jest szansa się rozstać i ona tutaj oczywiście mm, mówi do ciebie, yy, no jest, no bo po co to dalej yy, ciągnąć, no to widzisz, zaczyna się nad tym zastanawiać. Jak dasz jej powód, myślisz, że będziesz szczęśliwa, jak zakończysz dziesięcioletni związek, no to ona zaczyna się kierować znowu emocjami, uczuciami, no bo może mieć wątpliwości. Właśnie na tym trzeba grać, jeśli chcesz odpowiednio ustawić kobietę do relacji, do znajomości i jeśli pragniesz, żeby sama o wiele bardziej zaangażowała się w relacje. To jest to właściwe podejście, które polecam zastosować. W innym przypadku możesz mieć cały czas problemy, bo to ty jej narzucasz, ty mówisz, co ona ma zrobić, a czasami lepiej zadawać te pytania. Myślisz, że dogadamy się, jak cały czas będziemy mieli inne zdanie? Myślisz, że będzie dobrze w naszej relacji, jak mi nie odpisujesz na es em esy?
Myślisz, że będzie dobrze w naszej relacji, jak wychodzisz na imprezę i nie odbierasz telefonu? Ona sobie powinna na to pytanie odpowiedzieć. I oczywiście to jest też ten mechanizm, dzięki któremu sterujesz emocjami, uczuciami kobiety, więc polecam sobie z tego wnioski wyciągnąć. Bardzo wielu facetów tego nie rozumie, ale te narzędzia są naprawdę potężne. Jeśli potrafisz je wykorzystać, wystarczająco dobrze zaimplementować do komunikacji z kobietą, będą się tutaj pojawiały naprawdę dużo lepsze wyniki, efekty, a kobieta sama będzie chciała być Twoją partnerką, będzie chciała się z Tobą spotykać, będzie chciała z Tobą spędzać więcej czasu. Przemyśl sobie to wszystko, wyciągnij z tego wnioski i tak naprawdę zobaczysz, zrozumiesz, dokąd ta cała relacja będzie zmierzać. Jeśli to ona będzie chciała i będzie chciała się usprawiedliwiać i poczuje, że rozstanie jest bez sensu, to właśnie nie będzie chciała się rozstać. Ale kiedy ty ją do tego namawiasz, nie odchodź ode mnie, wróć, przecież znamy się tyle czasu, zrozum, że taki argument do niej nie trafia. Zdasz odpowiednie pytanie, to wpływa bardziej na jej emocje. Na to może zadziałać, że ona coś traci. Oczywiście czasami jest za późno już na nawet tego typu strategie, wtedy wykorzystuję dużo potężniejsze narzędzia, natomiast sam ten film już Ci powinien uświadomić, jakie Ty błędy z kobietami popełniasz i skąd te błędy wynikają. Dlatego weź sobie to pod uwagę, przemyśl, wyciągnij z tego wnioski, a jeśli chcesz się więcej dowiedzieć, służę pomocą jak najbardziej. Możesz do mnie napisać na maila, podesłać swój numer telefonu, pomogę Ci w Twojej relacji z kobietą, w Twoim związku. Pisz na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. I zamiast kłócić się z kobietą, czasami lepiej zadać jej odpowiednie pytanie, które sprawi, że ona się inaczej poczuje, które sprawi, że ona dojdzie do innych wniosków. I to też może być rozwiązanie na bardzo wiele Twoich tutaj trudnych sytuacji z kobietami. Warto sobie to naprawdę przemyśleć, wyciągnij z tego wnioski. Jeśli oczywiście rozumiesz to wszystko już, to tylko działaj i wykorzystuj tą wiedzę w praktyce. Tylko do jutra do północy pełny pakiet mojej wiedzy, siedemnaście kursów, siedemdziesiąt procent taniej. Pobierz sobie to wszystko w dużo niższej cenie. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Jak wejdziesz w tego linka, zgarnij te wszystkie materiały w dużo niższej cenie. Zobaczysz, jak to wszystko funkcjonuje w praktyce, odmienisz swój los z kobietami i każda piękna, atrakcyjna kobieta będzie chciała z Tobą spędzać dużo więcej czasu. Warto wyciągnąć sobie z tego wnioski. Oczywiście, jeśli chcesz się dużo więcej na ten temat dowiedzieć, zostaw też łapeczkę do góry i yy, oczywiście Warto, żebyś wykorzystywał te strategie, o których tu mówię, bo one są naprawdę pomocne i działają, tak? Przekonaj się o tym sam. No do jutra pakiet siedemnastu kursów, siedemdziesiąt procent taniej, skorzystaj, polecam. promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Natomiast no, warto po prostu tutaj też się zgłosić na moje szkolenie z podrywu, z uwodzenia i właśnie wtedy może się okazać, że Ty zrobiłeś ten duży krok naprzód, więc korzystaj i w tej sprawie napisz do mnie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.